Cześć, witam na kanale NinjaTrade. Dzisiaj porozmawiamy o błędach początkujących, które są bardzo wiele razy powtarzane, tak? Także dzisiaj porozmawiamy o tym, pokażę te sytuacje, jak wchodzić w transakcje, żeby nie robić tych błędy, tak? Także dobrze, mamy tutaj już parę walutową, wybieramy parę walutową, zobaczymy, jaki ma procent wypłaty. Najpierwszy błęd to handlować na niskich procentach wypłaty. Zawsze handlujemy na procencie wypłaty wyżej 70, tak? Jeżeli jest niżej, lepiej nie handlować i szukać następną parę walutową. Dobrze, mamy tutaj euro CHF, jest taka ciekawa sytuacja, możemy otworzyć transakcję tutaj, tak? Szukamy na Pocket Option, czy ma dobry procent wypłaty, czy nie, zwróćcie uwagę, tak, jest normalnie, 78, wyżej 3 minuty. Dlaczego wyżej? I zwróćcie uwagę, tak, już tu jest, mamy na Pocket Option już możemy zobaczyć, że mamy odwrócenie na przykład, tak, tendencji, ale trochę później otworzyli transakcję, możemy, ale nic złego, także zobaczcie, dlaczego tutaj otworzyłem transakcję wyżej. Co mamy w ogóle na wykresie? Najpierw musimy szukać te poziomy wsparcia i oporu. Poziomy wsparcia i oporu to są te poziomy, na których cena odwraca się, tak? Musicie o tym pamiętać. Jeżeli jest poziom, jest możliwość tego, że cena będzie odwracać się od tego poziomu. Ale poziom wsparcia lub oporu jest poziomem, tak? Nie jest linia, a jest poziom. Zwróćcie uwagę, tak? Mamy tutaj moment, kiedy cena była wyprzedana, zwróćcie uwagę, tak? Na wskaźniku RSI było niżej 30, jest to poziom wyprzedania. Dalej, trochę dalej spadła cena niżej, ale na wskaźniku RSI już na tym samym poziomie nie ma wyprzedania. Co to znaczy? Znaczy, że na tych miejscach już pojawia się siła, tak? I musi być odwrócenie od tego, bo jeżeli byłby jeszcze spadek niżej i kontynuował spadek, tak? I szła cena w dół, to byłoby odwrócenie, nie byłoby odwrócenie. A tak jak tutaj nie mamy już tego wyprzedania, było ono wcześniej, a teraz cena znajduje się na tym samym poziomie, no wskaźnik RSI nie pokazuje to wyprzedanie, to oznacza, że tutaj musi być odwrócenie. Zwróćcie uwagę, co mamy na wykresie, bo mamy rozbieżność, tak? Wcześniej było wyprzedanie na tym poziomie, teraz nie ma, mamy tylko rozbieżność, bo cena poruszy się w dół, tak? Ale na wskaźniku RSI idzie już w górę. Zwróćcie uwagę, jak i mówiłem, tak? Jeżeli szukać poziom wsparcia oporu, bo jest to te poziom, na których cena może odwracać się, nie używamy linii, tak? Cena nie odwraca się po linii, nie ma takiego punktu, gdzie musi cena odwracać się, tak? Jest to zawsze taka strefa, tak? Tam, i w tej strefie może być odwrócenie, nie może być odwrócenie po linii, tak? Zawsze musicie szukać poziomu wsparcia oporu po takich strefach, tak? Zwróćcie uwagę, tak? W tych wszystkich miejscach może być odwrócenie, tak? Ale dalej musimy zwrócić uwagę na wskaźnik RSI, czy jest wyprzedanie, czy nie ma, czy jest wykupienie, tak? Czy jest konwergencja, czy jest rozbieżność tego, że cena poruszy się w innym kierunku niż na wskaźnikach, tak? I wtedy tworzy transakcję. To jest analiza różnych wskaźników, tak?
Na przykład, czy znajduje się na poziom wsparcia oporu, czy nie znajduje się, tak? Czy jest wyprzedanie, czy nie ma wyprzedania, formacje świeczowe, tak? Czy świece są duże, z dużym ciałem i z małą cienią, tak? Czy świece są z małym ciałem i dużymi cieniami, tak? Sygnalizuje to o tym, że cena nie jest tam, nie jest to świecie takie silne, tak? Także czekamy zamknięcia transakcji, zwróćcie uwagę, już mamy plusa, wszystko w porządku, jak mówiłem, cena poszła wyżej od tego poziomu, tak? Odwrócenie było, zwróćcie gdzie, tak? Jeżeli zwróćcie uwagę, odwrócenie było na najniższym piku, tak? Że cena poszła w dół, na jednym minutnym wykresie można zobaczyć ten poziom, tak? Mamy tutaj ten poziom i zwróćcie uwagę, że cena była trochę spadła w dół, ale na wskaźniku RSI, co mamy? Już mamy wzrost. Zwróćcie uwagę, tutaj był poziom, tak? Tutaj był poziom, co dalej? Tutaj jest poziom, tak, gdzie cena odwróciła się i tutaj. Zwróćcie uwagę, na tych wszystkich miejscach cena odwróciła się, tak? I rozumiemy, że ta strefa pokazuje, że naprawdę mamy taką strefę wyprzedania. Ale zwróćcie uwagę, co pojawia się na wskaźniku RSI. Cena idzie w ruchy bocznym, ale wskaźnik RSI na wszystkich tych miejscach, gdzie była najniższa cena, tak, zwróćcie uwagę, coraz wyżej, tak, coraz cena idzie wyżej. Pokazuje też, że naprawdę tutaj byki wchodzą w pozycję i od tego poziomu będzie iść cena w górę, tak, bo kupują na tym poziomach, tak. Także czekamy na ten poziom odwrócenia, dlatego tworzyłem transakcję na odwrócenie. Nie używałem linii, a używałem poziomów, tak. W tych strefach, kiedy mamy strefy, w tych strefach może być odwrócenie w jakikolwiek moment, tak? Nie znamy w jaki moment, ale musimy analizować formację świeczową, zwrócić uwagę, jakie są świece, dalej zwrócić uwagę, jaki jest wskaźnik RSI, co pokazuje wskaźnik RSI, czy cena jest wyprzedana, czy nie, i wtedy wchodzić w pozycję. Zwróćcie uwagę, tutaj zaczął się wzrost, dalej mamy co? Na wskaźniku RSI też, no i na wykresie też mamy wzrost. I teraz chwilkę uwagi, poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej w Telegramie, Ninja Trading Free Group. Jest to grupa darmowa, prowadzimy tam dwie sesje handlowe dziennie, daję jeden sygnał za sesję, także można mieć dwa sygnały darmowe dziennie, tak? Daję jeden o 13 i jeden o 18. Także dalej daję sygnał, tak, daję parę walutową, kierunek ceny, niżej lub wyżej i dalej wnioski, dzielę się wnioskiem i handlujemy w grupie VIP. Także link będzie w opisie temu filmiku i poproszę o dołączenie. Dobrze, poszukamy innej pary walutowej. Zwróćcie uwagę, tutaj już jest ciekawa sytuacja, możemy otworzyć, nie idziemy niżej. O, tutaj jest dobre. Zwróćcie uwagę, co mamy tutaj. Wchodzimy na Pocket Option, tworzymy transakcję na 3 minuty wyżej, tak, jest dobry procent wypłaty, o 250 dolarów wyżej 3 minuty. Dobrze, zwróćcie uwagę, co mamy na wykresie. Na 30 minutową ramę czasową można zobaczyć to lepiej. Gdzie jest poziom, tak? Jest poziom wsparcia tutaj, bo cena odwróciła się od tego poziomu wsparcia. Zaczął się trend w górę, tak? Zaczął się trend wzrostowy. Zwróćcie uwagę. Tutaj mamy poziom, tak?
Ta strefa, na tej strefie będzie odwrócenie, tak, w tych miejscach. Nie znamy kiedy, ale już było odwrócenie tego poziomu, bo wskaźnik RSI pokazuje, że cena jest wyprzedana, ale pokazuje, że cena poszła wyżej, tak. Zwróćcie uwagę, jak wygląda wskaźnik RSI, tak. Cena idzie wyżej, tak, już przełamanie, już odwrócenie i cena poszła wyżej, tak, od poziomu wsparcia. Zawsze, kiedy szukamy poziomu wsparcia, zwrócimy uwagę na wskaźnik RSI i w tych miejscach tworzymy transakcję, bo na poziomach będzie odwrócenie, tak? Lub to poziom wsparcia, lub to oporu. Jeżeli poziom wsparcia, będzie odwrócenie w górę, tak? Jeżeli poziom oporu, będzie odwrócenie w dół. Zwróćcie uwagę, jakie są świece, jak mówiłem, tak? Świecie jest czerwony, cena przełamała ten poziom, tak? Poszła trochę niżej, nie odwróciła się na ten poziom, tak? To poszła trochę niżej i w tym miejscu już cena poszła wyżej. I to jest bardzo ważne rozumieć, że obok poziomów zawsze występuje zmienność. Trzeba szukać najlepszy poziom na wchodzenie w pozycję, tak? Zwróćcie uwagę, wskaźnik RSI musi już skręcić swój kierunek w górę, tak? On musi być na poziomie wyprzedania, tak? Niżej 30, ale już ta linia musi iść w górę, tak? Zwróćcie uwagę, na 5-minutowym wykresie można zobaczyć, jak wygląda ten poziom, tak? Na 5-minutowym wykresie można zobaczyć, że poziom był przełamany, tak? Wygląda to, że poziom poszedł niżej. Dlaczego? Dlatego, bo to jest strefa, tak? Nie mamy tego punktu, gdzie może być odwrócenie. Znamy, że tutaj będzie odwrócenie, a punkt nie znamy. Dalej zwróćcie uwagę na świecie, tak? Czerwone świecie, duże, duże ciało, dalej pojawia się zielona świeca, mniejsza i ostatnia świeca nie ma ciała, ma trochę cień i poszła cena wyżej, tak? A na wskaźniku RSI pokazuje wyprzedanie. I w tym punktu można było wchodzić w transakcję, tak? Bo tutaj było odwrócenie, cena poszła wyżej, zwróćcie uwagę, świeci zielony, cena idzie naprawdę, jest odwrócenie, bo zwróćcie uwagę, ile świeć mamy świeć zielonych, tak? To pokazuje, że naprawdę w tym miejscu cena odwróciła się i zaczął się trend wzrostowy. Tak, także musicie zapamiętać, że na poziom wsparcia oporu musi być odwrócenie i handlujemy na tym odwróceniu. Strategia polega na tym, tak? Ale jeżeli cena znajduje się, tak, między poziomami i jeszcze nie jest ni na poziom wsparcia, ni na poziom oporu, to nie otworzymy transakcji na odwrócenie, tak? Musimy sprawdzić dobrze, że cena wchodzi w tę strefę wsparcia lub oporu i już szukać najlepszy moment na odwrócenie transakcji, tak? I można otworzyć transakcję na 3 minuty, można 5, trzeba zwrócić uwagę na tyle silny jest trend, tak? I na tyle silny jest odwrócenie. Zwróćcie uwagę, tu już mamy plusa, wszystko jakie mówiłem. Dalej, jeszcze raz, zwróćcie uwagę, jest to bardzo ważny moment, tak? O którym chciałbym powiedzieć. Jeżeli sprawdzić na 30-minutowym wykresie, w ogóle lub na 5-minutowym wykresie, tak?
Ta strefa wsparcia lub oporu na 30-minutowym wykresie będzie mniejsza, tak, a na 5-minutowym wykresie będzie duży ten poziom, tak, bo na 30-minutowej ramie czasowej jedna świeca ma 30 minut, tak, a na 5-minutowej jedna świeca ma 5 minut. To te poziomy, te momenty odwrócenia lepiej szukać na 5-minutowym lub na 1-minutowym ramie czasowej, tak? Bo naprawdę, zwróćcie uwagę, tutaj można zobaczyć, jak wyglądało świecie, tak? W tym miejscu, gdzie było świecie małe, dalej było dużo świecie czerwone, tak? Mamy dużo świecie czerwoną, jest przełamanie w dół, dalej cena wchodzi w poziom, tak? Ten poziom niżej 30 i w tym miejscu odwraca się, tak? Kiedy idzie skręcanie, tak, tej linii na wskaźniku RSI, wtedy można wchodzić w pozycję. Jeżeli cena idzie na spadek na wskaźniku RSI, jeszcze nie wchodzimy. Tylko kiedy zaczyna się odwrócenie, tak, na wskaźniku RSI, wtedy możemy otworzyć pozycję na odwrócenie, tak, bo naprawdę, jeżeli cena idzie prosto w dół na wskaźniku RSI, tak, to mamy trend, a jeśli już idzie tak, cena zmieni swój kierunek, to wtedy już mamy ten moment, gdzie może cena odwracać się, tak. Musicie o tym pamiętać. Dobrze, także na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo, do widzenia. Poproszę o subskrypcję kanału, zostawienie komentarzy i na razie do następnego filmiku.